Siema, z tej strony Mochol. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek serii Wolcen Poradnik. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie nasze umiejętności pasywne. Aby przejść do umiejętności pasywnych, naciskamy klawisz P. I tutaj mamy nasze wrota przeznaczenia. Dostaniemy za każdy poziom, dostaniemy jeden punkt do naszych pasywek. To są umiejętności, które są trwale przypisane, one na trwale zwiększają wasze umiejętności, wasze zdolności. W zależności od tego, którą drogę sobie obierzecie, czy to będzie wojownik, postać dystansowa czy mag, mamy to rozgraniczone w ten sposób i tutaj twórcy gry nam pomagają kolorami. Niebieski to jest pod maga, zielony pod postać dystansową, czerwony pod postać do walki w zwarciu. I to, co nas interesuje, to co widzicie już tutaj, to są takie okręgi. Te okręgi można sobie dowolnie ustawiać i przestawiać. Dlatego ja bym proponował zastanowić się, którą drogę chcecie iść, aby sobie łatwiej dojść do danego punktu. Zapraszam Was do lektury tych wszystkich punkcików tutaj. Już od razu Wam powiem, że na pierwszym okręgu macie po jednej dla każdej drogi. Na drugim okręgu macie po dwie, dwa zielone. Na trzecim macie ich cztery. Jest możliwość łączenia ich oczywiście. 90 punktów to jest dość dużo, które będziemy mieli tutaj do wydania. Przepraszam, 89 za poziomy, a także jeden za rozbudowę Stormfall, ale o tym do tego przejdę później. Także tych punkcików będzie do wydania 90, z tego co mi wiadomo. I jeżeli chodzi o ustawienie tego koła, no to ja bym proponował ustawić sobie w ten sposób, w którą drogę chcecie iść, tak abyście nie musieli na przykład z niebieskiego na początku. Bynajmniej zanim ogarniecie, które umiejętności będą dla waszego stylu gry bardziej przydatne, to ustawić sobie tak, abyście mogli z zielonego przejść na zielony i na zielony. I oczywiście możecie sobie wybierać też różne ścieżki. Jeżeli chodzi o ścieżkę, to zwróćcie uwagę na to, że macie punkty łączenia, które jest tutaj i tutaj. Z pierwszego okręgu do drugiego macie dwa punkty łączenia. Tak samo z drugiego do trzeciego macie dwa punkty łączenia. I teraz w zależności od tego, jaki styl gry preferujecie, to chcecie, gdzie chcecie dojść, tak? To już zależy od Was, którą drogą pójdziecie. Powiedzmy, że chcę się dostać do tej pasywki. Iskrzący grot.
Najszybszą drogą, którą bym chciał tędy dojść, to jest tutaj. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 punkcików będę potrzebował, żeby dojść. Warto to liczyć. Warto też sprawdzać po drodze, którą drogą byśmy chcieli iść. Bo w tym miejscu tutaj, żeby się dostać z punktu wejściowego na daną strefę do punktu wyjściowego, potrzebuję 3 punkty. Stąd chcę się dostać tu. Raz, dwa, trzy punkty. Ale mogę również pójść inną drogą. Mogę pójść raz, dwa, trzy. Lub mogę iść raz, dwa, trzy. To już zależy od Was. Które umiejętności, które punkciki bardziej Wam się przydadzą. Taką drogę sobie obierzcie. Także zapraszam Was najpierw do lektury tego, abyście mogli ustalić sobie, którą drogę pójdziecie. Dlatego, że później będzie można to zresetować. Nie ma problemu, wybierzecie sobie inną drogę, będziecie chcieli zresetować punkty, jak najbardziej będziecie mogli to zrobić. Powiem Wam teraz, jak to zrobić. Wyjdę z tego. Naciskacie Waszą kartę postaci C, bądź kartę postaci tutaj na pasku i macie resetuj pasywne. Koszt tego jest w pierwotnej więzi. Pierwotną więź na początku gry zdobywa się bardzo ciężko. Za każdy Enerakt, to są umiejętności, które omówię w innym odcinku, u handlarza dostaniecie 100 punktów pierwotnej więzi. Jednakże pamiętajcie o tym, że koszt resetu tych pasywnych rośnie z waszym poziomem. Im wyższy poziom, tym większy koszt. Także tutaj zapraszałbym najpierw do lektury i wybrania drogi, którą byście chcieli. Ja oczywiście na swoim kanale będę przedstawiał różne drogi i buildy z tym również związane. Dlatego dobrze się zastanówcie, poczytajcie zanim dacie jakiś punkt. Okay? Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego, zapraszam Was na mój kanał Twitch. Oczywiście zawsze pomogę. Ja też jeszcze próbuję ogarnąć wszystkie te umiejętności. Jeszcze ich wszystkich nie znam, ale z czasem na pewno będę wiedział więcej. Ok, na dzisiaj dziękuję Wam bardzo. Zapraszam, tak jak już mówiłem, na Twitch. Link w opisie. Do zobaczenia. Cześć.